Po 17 lokalnie. Po 17 lokalnie.
W niedzielę 24 września obchodziliśmy Światowy Dzień Migranta i Uchodźcy i z tej okazji nasza dziennikarka Yuliya Zagraiuk przygotowała dłuższy materiał z puławskim oddziałem Caritas na temat pomocy w integracji uchodźców w naszym regionie. Posłuchajmy.
Dzień dobry, z tej strony Jacek Jęczmionka, Caritas Archidiecezji Lubelskiej. Jestem koordynatorem Centrum Pomocy Migrantom i Uchodźcom w Lublinie.
Czy możemy zacząć od kilku słów ogólnie o tym, jak działa i wygląda Caritas w Polsce, a dokładnie w naszym regionie?
Caritas w naszym regionie bardzo mocno rozwija właśnie wsparcie naszych sąsiadów z Ukrainy w wielu aspektach. Idziemy, można powiedzieć, że dwutorowo. Jeden tor to jest właśnie wysyłka pomocy humanitarnej na Ukrainę, a kolejny aspekt to pomoc tutaj właśnie na miejscu. W Lublinie powstało Centrum Pomocy Migrantom i Uchodźcom, które świadczy naprawdę cały wachlarz usług, z których mogą skorzystać uchodźcy. Jest to pomoc psychologiczna, pomoc prawna, pomoc w znalezieniu pracy, pomoc w znalezieniu mieszkania, pomoc też taka doraźna, żywnościowa, ale także proste rzeczy takie jak możliwość ubrania się u nas, jeśli właśnie ktoś nie posiada też właśnie ubrań. Organizujemy bardzo wiele różnego rodzaju warsztatów. Ostatnimi tygodniami mocno skupiamy się na młodzieży, staramy się stworzyć przestrzeń dla młodzieży pozaszkolną, która będzie mogła jednoczyć, integrować młodzież ukraińską z młodzieżą polską. Ta przestrzeń pozaszkolna będzie bogata właśnie w różnego rodzaju warsztaty teatralne, z robotyki. Jednocześnie w tej przestrzeni pozaszkolnej będziemy chcieli znaleźć też miejsce na to, żeby dzieci mogły odrabiać lekcje, uczyć się języka angielskiego. Tak mniej więcej właśnie to wygląda. Dużą częścią naszych działań są także wyjazdy terenowe. Wyjazdy terenowe naszych pracowników do ośrodków znajdujących się poza Lublinem, do osób, które nie mają fizycznej możliwości do tego, żeby skorzystać z naszej pomocy przyjeżdżając do Lublina. My wyjeżdżamy do nich, aby właśnie mogli cały ten wachlarz benefitów otrzymać właśnie od nas. Jednym z takich zespołów terenowych jest zespół terenowy tutaj w Puławach. Ten zespół terenowy jest o tyle rozbudowany, że właśnie też ma już też i swoje biuro, w którym może przyjmować, rejestrować uchodźców i właśnie na miejscu tutaj wspierać dokładnie tym samym, czym my wspieramy naszych beneficjentów w Lublinie.
No właśnie, tu teraz jesteśmy w Caritas w Puławach i ta pomoc, o której pan mówi, uchodźcy mogą zyskać tej pomocy tu też w Puławach. Kto konkretnie może zyskać tej pomocy, czy są jakieś ograniczenia i co potrzebne zrobić, żeby dostać tej pomocy?
Pomoc otrzymać może każdy uchodźca. Każdy uchodźca sklasyfikowany jako osoba, która wyjechała z Ukrainy po 24 ma ze sobą też status uchodźcy bądź ubiega się o ten status uchodźcy.
Te ramy, zapisy, które właśnie określają to, czy ktoś może otrzymać tą pomoc, nie są bardzo restrykcyjne, dlatego że wiemy o tym, że to są często bardzo trudne sytuacje. I nawet jeśli ktoś właśnie nie ma statusu uchodźcy, to staramy się pomóc właśnie w zdobyciu takiego statusu.
Jak wygląda ich adaptacja? Jak teraz zmieniły się potrzeby?
Nasza pomoc bardzo mocno ewoluowała. Na samym początku potrzeby uchodźców były, można powiedzieć, że bardzo proste do określenia. Dach nad głową, żywność, chemia, ubrania i w większości na samym początku, w pierwszych tygodniach, miesiącach wojny, w tym się właśnie to zamykało. I tą pomoc właśnie też świadczyliśmy. Pamiętam chociażby kolejki po właśnie taką żywność u nas w Lublinie, liczące setki osób. I to było właśnie na tamten moment to, czego najbardziej potrzebują.
Po krótkiej przerwie wrócimy do naszej rozmowy. Dowiemy się, jak zmieniła się pomoc uchodźcom i jak obecnie wygląda ich integracja w społeczeństwie.
Po 17 lokalnie. Po 17 lokalnie.
Wracamy do programu po 17 lokalnie. Dzisiejszy program skupia się na minionym Dniu Migranta i Uchodźcy, a szczególnie na tym, jak przebiega integracja uchodźców w naszym regionie z perspektywy lubelskiego Caritasu. Według statystyki ponad 80% dorosłych uchodźców znalazło pracę w Polsce, a ponad 90% samodzielnie wynajmuje mieszkania. Odpowiednio do zmieniających się potrzeb zmienił się też sposób pomocy. Jak to obecnie wygląda? Wracamy do rozmowy z Jackiem Jęczmiołką i wraz z Caritas Archidiecezji Lubelskiej, koordynatorem Centrum Pomocy Imigrantom i Uchodźcom.
Pomoc nasza ewoluowała właśnie na zasadzie takiej, że w tym momencie o wiele bardziej potrzebne jest wsparcie psychologiczne, wsparcie w tłumaczeniu dokumentów, wsparcie w nostryfikacji dyplomów. W tym momencie staramy się właśnie dać tą wędkę, czyli możliwość do tego, żeby nasi beneficjenci się usamodzielnili. To jest cel, żeby właśnie każdy po powiedzmy 3 miesiącach mógł być samodzielny. Jeśli chodzi o pomoc w pośrednictwie pracy, bardzo rozwijamy właśnie nasz dział też właśnie w tym kierunku. Pomagamy tworzyć CV, szukamy też ofert pracy.
Czy można tak powiedzieć, że sami Ukraińcy też są bardzo aktywni, jak widzimy z tej statystyki i z tych potrzeb, które oni teraz mają w tych konsultacjach i różnych takich rzeczach, wsparciu w poszukiwaniu pracy. Również taki jest ważny aspekt adaptacji, kiedy ukraińskie matki i polskie matki, ich dzieci mogą komunikować ze sobą. I wiem, że były takie integracyjne inicjatywy i w Lublinie, i tu u nas w Puławach. Czy możemy kilka słów o tym?
Tak, podczas wakacji organizowaliśmy wiele wycieczek takich integracyjnych polsko-ukraińskich, żeby razem właśnie kobiety z dziećmi polskie oraz kobiety z dziećmi ukraińskie mogły razem pojechać chociażby do Sandomierza na taką całodniową wycieczkę. Niedawno też organizowaliśmy wyjazd też właśnie taki łączony polsko-ukraiński na lotnisko w Radawcu. Naprawdę bardzo fajny, fajny moment integracji, adaptacji. Zawiązują się tam także też różnego rodzaju przyjaźnie, które też właśnie pomagają właśnie w kwestiach tutaj adaptacyjnych, integracyjnych.
Jak mogą pomóc? I nie tylko Polacy, a także Ukraińcy w Puławach lub w naszym regionie, którzy mają taką możliwość. Jakie rzeczy lub produkty są najbardziej potrzebne?
Staramy się zbierać tutaj w Polsce, w Lublinie przybory szkolne, plecaki dla dzieci, żeby mogły właśnie uczestniczyć w zajęciach lekcyjnych. Niestety jest to duży koszt dla osób, które zmagają się właśnie tam na miejscu z wojną i staramy się właśnie odciążyć te rodziny, te matki, które tam na miejscu zostały właśnie w tej kwestii, żeby to dziecko mogło dalej kontynuować tę edukację. Także chętnych zapraszamy do przynoszenia także i do nas właśnie przyborów szkolnych. Na początku września wysłaliśmy w ramach akcji Tornister pełen uśmiechu 400 plecaków tornistrów dla dzieci w Charkowie, w diecezji charkowskiej i staramy się właśnie w ten sposób wspierać te dzieci, które też bardzo mocno zostały doświadczone tą wojną. Jeśli chodzi o wsparcie rzeczowe, tutaj w Puławach śmiało można zgłosić się do naszego punktu na Słowackiego 2/313. To jest nasz terenowy punkt Caritas. Jeśli ktoś chciałby nas wesprzeć darami rzeczowymi dla dzieci, powiedzmy artykułami szkolnymi, bądź nie tylko, oczywiście też wszelkiego rodzaju żywność, zabawki dla dzieci, wszelkiego rodzaju chemia, jak najbardziej przyjmujemy, rozdajemy tutaj też właśnie w tym punkcie, między innymi w tym punkcie i zapraszamy wszystkich ludzi właśnie dobrej woli, którzy chcieliby włączyć się w to wielkie dzieło, które jest realizowane razem tutaj właśnie z naszym oddziałem terenowym w Puławach przez Caritas Archidiecezji Lubelskiej.
A już za kilka chwil porozmawiamy z Ukrainką, która pracuje w lubelskim Caritasie i pomaga swoim rodakom. Opowie nam, jak to wygląda teraz i jak wyglądało to z jej perspektywy.
Po 17 lokalnie. Po 17 lokalnie.
Wracamy do ostatniej części programu po 17 lokalnie. Kontynuujemy temat imigrantów i uchodźców związany z minionym dniem, który poświęcony był właśnie im. Ukraińscy uchodźcy aktywnie uczą się języka polskiego, szukając swojego miejsca na rynku pracy w kraju. Nasza dziennikarka Yuliya Zagraiuk porozmawiała z Ukrainką, która pracuje w lubelskim Caritasie i pomaga swoim rodakom. Jak zmieniły się potrzeby ukraińskich uchodźców i jak to wygląda teraz? Posłuchajmy.
Dzień dobry, nazywam się Anastazja Kulik, pracuję w Centrum Pomocy Migrantom i Uchodźcom Caritas Lublin. Przyszłam do Caritas powiedzmy na drugi dzień początku wojny i mieliśmy dużo osób zdezorientowanych, sami nie wiedzieliśmy, co mamy robić i to naprawdę był taki chaos, chaos, ale dzień po dniu po prostu patrzyliśmy, czego potrzebują te osoby i kiedy po miesiącu do nas przychodzili osoby i szukali pracy, to wtedy też zrozumieliśmy, że może wystarczy dawać tylko same jedzenie i taką pomoc humanitarną, a zacząć właśnie bardziej ich wspierać w takich kwestiach i staramy się po prostu dopasować nasze usługi do potrzeb naszych podopiecznych. Sytuacja wygląda na dzień dzisiejszy taki, że osoby już chętne przychodzą do nas, że oni chcą integrować się mocno, oni chcą uczyć się języka, oni chcą studiować, oni chcą znajomości nowe mieć Polaków jako kumpli, oni chcą szukać pracy, oni chcą być też godnymi tego społeczeństwa i oni nie chcą, żeby ich uważali za osób, które przyjechali tutaj, żeby po prostu coś prosić i chodzić. Oni też chcą już sami zaczynać coś jakby dawać temu państwu. Mimo tych wszystkich wyzwań, które mamy w niniejsze czasy, chcę powiedzieć, że widzimy ten przyrost osób zainteresowanych w pracy i naprawdę im to się udaje. Idzie to w bardzo dobrym kierunku. Po wybuchu wojny życie pokazało, kto jest braci dla Ukraińców, tak? I to są Polska i inne państwa też bardziej zachodnie. Chciałabym w imieniu Ukraińców podziękować Polsce i Polakom za wasze wsparcie i za cierpliwość i naprawdę jesteście dla nas takim poratunkiem i wyciągnęliście to w rękę, której bardzo, bardzo potrzebowaliśmy.
Po 17 lokalnie. Po 17 lokalnie.